Dobra, przejadę, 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 powiedzcie, że przejadę. Oj, oj, oj. Nie! Kurwa, nie! Kurwa! Ale zjebałem. A ja nie wiem, czy nie dostałem w silnik i przez to spadłem, tak szczerze. Nie wiem, no. Wiem, że mogłem pojechać normalnie, ale nie chciałem, bo chciałem jak najmniej zebrać. Chciałem tak po krawędzi jakoś, no. Bałem się, że mogę nawet zginąć na tym przejeździe, jakby kran dał magazynek, gąskę, coś. Mamy dobrą pasę, no. Chuj mi w dupę, nie mamy już dobrej pasy. Rytmy są. Strefy tętna. Podbiegi, no. Kurwa. No no, muszę go jak najszybciej tu rozwalić, bo mnie blokuje. No kurde! Cofałem się! Wiedziałem, że odda strzał na ślepo! Kurde! No mocno przejechałem. Ale... O kurde, oni tu podjeżdżają. O kurde, on... Nie! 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 Kurwa! Jedno złe zagranie, no. Zazwyczaj podjeżdżam sobie w te miejsca, ale stwierdziłem, że nie będę podjeżdżać, bo mogę zginąć, zrobię snajpę i już jest za późno chyba. Nie trafił. Dobra, uciekłem chyba. Ale i tak jest słabo. Ja muszę przejść jak najszybciej na drugą stronę. No wiecie co, to jest błędna decyzja, żeby tu być. Powinienem stąd uciec. Nie wiem, czy już ucieknę. To jest najgorsze. Nie wiem, czy z dwa pięć siedem mnie nie skontruję. Kurwa mać! I się zagadałem, kurwa, źle zjechałem, niepotrzebnie zjechałem. Powinien stać na górce i na...
Pierdolę. Nie, nic nie gadam. Nie gadam ża- o żadnych psach, kościach, kurwa niczym, no. Ja powinienem stać na B dwa w tej sytuacji, a nie zjeżdżać na dół tu. Nie wiem, nie potrafiłem się tu w ogóle odnaleźć. W ogóle. I jeszcze kurwa zginąłem. Popierdolona jest ta bitwa. Jak bilet, nie wiem, z Krakowa do Poznania chyba, tak? Co robi ich jak pancer? Come on, to chyba mogło wejść. No nie! Manticora podjechała w tą krzakiem! Kurwa jebana mać. Nasza Manticora, nie wiem, albo przepuściła Manticorę od linii E w dół, albo od linii E w do lewej. Kurwa mać! Ich Manticora była w tym krzaku i se podjechała pewnie tu i nas tu z wszystkich świeci, albo teraz przejechała sobie tak i nas kurwa wszystkich świeci. Nie wiem, co nasza Manticora ma za łeb, żeby tak zagrać. No, stąd mnie kurwa jebana zaświeciła. A ja pierdolę, jeszcze on mnie trafił. Czekam na niego w tej wodzie, a i co? Gówno. I jeszcze ten mnie trafił. No nie wiem, ten włas to jest takie pierdolone gówno. Nie da się nigdzie wychylić tym czołgiem. Nigdzie, kurwa. Jeszcze my to przegramy, ja nie ucieknę. Jestem w piździe. Nie, ja już zginąłem. To, to już jest koniec bitwy dla mnie. Nawet nie wiem, jak to uciec. Jak ucieknę tak, to zbiorę do siedemset... No i tak zbiorę do siedemset pięć. Jestem na strzał. Hmm. No i ten mnie dobija. Dobra widzowie, przypominam wam oczywiście, że mamy dwa konkursy na C S G O Skins, moi drodzy widzowie. Kurde, nie wiem co zrobić, bo dostałem spota.
Kurde, nie jestem pewien tego zagrania. Chcę ogólnie zagrać miasto, ale bardziej od tamtej strony. Lodów. Oj nie! Bardzo źle. Bardzo źle. Bardzo źle. Musi sześćdziesiąt T P ze środka strzelić. O kurde, typ cztery heavy. No to ja zginąłem. Kurwa! Źle to zagrałem, źle to zagrałem. Wiedziałem już od samego początku, że zginąłem.
Zastanów się, dlaczego pies mógł załatwić się na twoją bluzę.
No to się już zastanowiłem.
<laughs> Wyobraziłem sobie, jak siedzisz i się tak zastanawiam.
Nie! No to tyle z dobrych gierek. Serio, jedna lodówka tu pojechała.
Dobra, teraz na dobicie jesteś to tryb Immortal.
Czy nie?
I twoja postać mieszka w Bolesławcu.
Nie. Ej, no ten S T R V jest jakiś popierdolony! No tak! Widziałeś to?
No.
Widziałeś to? No? Widziałeś? Co on zrobił?
<laughs> Jak ona się patrzy śmiesznie.
Widziałeś to?
Ona chyba myśli, że ją opierdalasz.
Ten S T R V, widziałeś? Kurde, mam problem. Jebać, kurwa! Nie chciałem zebrać tej trzydziestki, nie wiedziałem, że on będzie mieć jeszcze kąt na to. Kurwa mać! Ja nie mogę. Ale się wpierdoliłem w szambo od samego początku. Tym podjazdem do tej uliczki. <sighs> Nie podpalisz mnie, co? Kurde, dwa razy go za zero. Kurwa! Myślałem, że zdążę zjechać do dół, mi nie zobaczy! Ja pierdolę. Mogłem tego nie robić. Jak to jest strzał za zero? No jak?
I co to jest za zagranie? Co to jest za wyjazd, ty kur... Ja pierdolę, no tak. Dostaniesz teraz peskę za osiemset pięćdziesiąt dwa sześć osiem. A chuj. Co to są za wyjazdy? Ej, no nie wiem, kurwa, YouTube mi nie działa. O chuj chodzi. Jest light pode mną, jest light pode mną, jest light pode mną. Tu jest light. O kurwa. O kurwa. Kończymy streama. Dobra, trzymajcie się, może kiedy indziej. Szkoda, bo była zajebista bitwa. Ale niestety. Co to ma być? Ej, chciałem go zgąskować, żeby nie weszło i on mnie trafił za siedemset sześćdziesiąt. Myślę, że może zaraz drugi typ pojechać. Bo oni są w Plutonie. I on jedzie. Ma magazyn rozwalony. Nie! Już myślałem, że mi zrobił takiego wraka! Gość z glową mnie rozwalił, dostawca i żarcia mnie rozwalił. Ja... Jeszcze gdyby mi siadła gąska w tego Gąkiewicza... W ogóle jak on mnie trafił, ty? A, widziałem. Nie wiem, no my mamy zajętą tą, tą stronę, a gościu Gąkiewicza no fear jedzie pierwszy, nie? Nie wiem. Dobra widzowie, kończę tego streama niestety, no jednak na minus. A mogło być też gorzej, mogłem mniej zrobić, jakby nie patrzeć. Spadam, trzymajcie się.